Cześć, siemaneczko, z tej strony Mihox, witam was w kolejnym odcinku z Fortnite'a. Jeżeli spodobał ci się film, to zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco. Bez przedłużania, zaczynajmy. Jak to się nazywało? Sklepowa sadyba. No i w dzisiejszym odcinku chciałem sprawdzić samochody, jeżeli w ogóle są, bo nie wiem. Ale chyba są. Bo widziałem. Ale nie sprawdzałem, jak tym się jeździ. Teraz na odcinku chcę to sprawdzić. Ciekawi mnie to. I takiej skrzynka. No nie, chcę skrzynkę. Pompa, dobra, to jest to. Czego potrzebowałem. Tu nic nie ma już. O, co to jest? Exp. No daj mi to. Okej, pierwszy kill. Ale to jakiś karabinu potrzebuję, a nie. Co? Tym można jechać? Nie, no bez jaj. Jeżdżę. Co jest? I wysiadka. Tylko dawaj mi auto. A, tym nie można jeździć, czemu? Ale to ktoś był. Uciekł, co za chłop. A co? Tym nie można. No, nie można tym jeździć. Na tym? A jak to w ogóle paliwo? O co chodzi? Normalnie mogę sobie jechać. No to jest fajne.
Wow. Dobra, no to sobie jadę na razie. Co jest? A jak w niego wjadę, to co się stanie? Wow! Ale go wywaliło. I co, mogę tak zbierać amunicję, czy nie? Nie. Dobra, chcę sprawdzić. Jakiś gracz. Na hita poszedł. Przecież to jest za łatwe. Nie no. To jest w ogóle odcinek, żeby sprawdzić, czy są samochody, więc mi nie zależy teraz na wygranej. No jak paliwo mieć? Skąd? Żeby pojechać na jakąś stację i to sprawdzić. Dobra, więc zaraz się widzimy. Ktoś mnie goni, co jest? Kto to jest? Idź stąd. Nie no, to z autem jeździ, nie pomyślałem o tym. Dobra, biorę jakiś karabin. Sztucer. Dobra. Nieważne. A nie no, kto to był? Kto tutaj był? No. Co? Nie, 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 no nie, ja zaraz umrę. Skrzynka, apteczka. Szybko. No czemu, jak ja potrzebuję, to nigdy tego nie ma. Zaraz zginę, mam tylko to. Mam apteczkę, dobra. Ale mnie ciekawi, co się stanie, jak skończy się paliwo. Skąd mam wziąć? Nie, kto to jedzie? Nie, bo mnie rozjedzie, co to ma być? Co? No jak mnie ktoś zabił? No ale jak mnie zabił, jak on siedział w aucie? No dobra, trudno, no to jeszcze jedna gierka. Gierka w tym filmie. I teraz polecimy na siorbane szuwary. O ile dolecę. Dobra, zmiana planów, lecę tutaj. Ląduję. Dobra, jestem.
Okej. Amunicja. No, jakaś skrzynka. Gdzie jest jakaś skrzynka? Jest. Pota. O, już ktoś mnie atakuje. Super, podpalił mnie. No nie, no co on zrobi? Co ham? No nie, no co on odwalił, no nie wierzę. Dobra. Serio podpalił dom. Okej. Jeszcze miał to. To ja biorę M-kę. Dobra, jeszcze to. Nie, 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 co ja robię? Dobra, no jeszcze mogę apteczkę, to czemu nie? O, kolejny. Nie. No nie, ja umieram ciągle. Dobra, jeszcze jedna gierka. No i dobra, to już jest ostatnia gierka na pewno. Będzie krótki odcinek. Nie wiem, czemu ja cały czas ginę, ale dobra. Dobra, tu ląduję. Nie wiem, teraz pewnie i tak nie wygram, no ale trudno. Okej. Nie, ja tu nie lecę, bo zginę. No tu też nie lecę, bo zginę. No i skąd ja mam teraz broń wziąć?
No nie. Dobra. Co to jest? Co? Benzyna? Nie wierzę. Nie no, to jest żart jakiś. To już wiem, jak się tankuje auta w Fortnite. Biorę to. Wow! Jo, co to było? Nie, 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 nie. No dobra, teraz to już będzie na pewno ostatnia gierka. Dlatego właśnie zrobiłem przerwę od Fortnite. Znaczy, miałem zrobić przerwę, ale nie zrobiłem. Nie mam ochoty już normalnie grać w tą grę, bo cały czas przegrywam. Ja nie umiem w to grać chyba. Więc jutro będzie Minecraft. To na pewno. No to już kończę ten odcinek. Chyba trochę krótszy wyjdzie niż zawsze. Zawsze było prawie 20 minut, a teraz nie wiem. Krótszy będzie raczej. Okej. Skrzynka. Co jest? Okej. O nie, jak ja teraz mam tu skoczyć? Okej. Nikogo tu nie ma? Czy ktoś tu leciał? No to jak? Widzę go, dobra, on mnie nie zauważył. Nie ma uciekania, tak, co to? Nie, no i właśnie, no ja co ja mogę zrobić? Cały czas przegrywam. Dzisiaj taki krótszy odcinek. No ale ja nie będę grał i się denerwował, bo już przegrałem piąty raz, nie wiem który.
Nie, może jutro zrobię live. Taki testowy w Fortnite, nie wiem, jak próbuję zdobyć wina. Ale nie wiem, czy to się uda. O, co to, plecak jakiś? No dobra. Sprawdzę, co to? To jest taki plecak? Aha. No dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli spodobał Ci się film, to pamiętaj, aby zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco. Jutro wlatuje film z Minecrafta. No i może ten testowy live, ale jeszcze nie jestem pewien. To by było wszystko. Do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!